Unia Lubelska była epokowym wydarzeniem, które na wiele lat określiło porządek publiczny i ład społeczny w Europie Środkowej i w znacznej mierze wschodniej. Dzięki niej powstała bowiem Rzeczpospolita Obojga Narodów, podmiot polityczny, który stanowił rzadki przykład udanego kompromisu pomiędzy różnymi narodami, ziemiami, religiami, kulturami i językami. Istota tego wielkiego projektu zawierała się w haśle wolni z wolnymi, równi z równymi. Powstała nowa przestrzeń publiczna, której filarami były parlamentaryzm, samorządność, tolerancja, niezależność, niezależność sądownictwa, republikański wybór monarchy, wolność i równość, szeroka sfera prywatna. Te filary są dziełem Unii Lubelskiej i są dziedzictwem Unii Lubelskiej. W tamtych wiekach państwo polsko-litewskie było wyjątkiem politycznym i ustrojowym w skali całej Europy, w której standardem wówczas stawały się rządy absolutystyczne i zasada czyj kraj, tego religia. Rzeczpospolita była zaprzeczeniem tych tendencji, dlatego się stała atrakcyjna dla wielu ludzi. Osiedlali się w jej granicach przybysze z państw ościennych, bo gwarantowała im stabilność i bezpieczny rozwój. Szanowni Państwo, dzisiejsza uroczysta debata została zatytułowana Europejskie znaczenie dziedzictwa Unii Lubelskiej dla współczesnych państw i narodów. Tytuł wskazuje, że spotkaliśmy się w Lublinie nie tylko, aby upamiętnić dokonania naszych przodków, ale również, aby zastanowić się nad doświadczeniami, które możemy wynieść z historii wspólnych losów. W Unii Lubelskiej dostrzec można wiele wzorów dla współczesnej polityki międzynarodowej. Powstała na jej mocy Rzeczpospolita Obojga Narodów była przecież ogromnym organizmem, liczącym w najlepszym czasie prawie 1 000 000 kilometrów kwadratowych. Organizmem, który przetrwał 226 lat. W tym kontekście warto przypomnieć znaczenie Unii Lubelskiej w rozwiązywaniu aktualnych problemów polityki międzynarodowej, takich jak po pierwsze Ochrona wspólnych wartości jako podstawy współpracy narodów, podstawy cywilizacyjne, dodajmy, czy po drugie, rozwój tej współpracy w poszanowaniu różnorodności i tradycji poszczególnych państw, a więc chodzi o sprawę wolności i suwerenności. Z tych celów wyrastają kwestie bezpieczeństwa, rozwoju, poziomu życia i dziedzictwa kulturowego. To są cele, do których warto dążyć, bo stanowią one fundament współpracy. Ufam więc, że dzisiejsze spotkanie będzie nie tylko formą uczczenia 450. rocznicy zawarcia Unii Lubelskiej, ale także próbą odpowiedzi na kilka ważnych pytań. Po pierwsze, co zawdzięczają Unii Lubelskiej państwa, narody i obywatele Europy Środkowej? Po drugie, czy możemy mówić o wpływie Unii Lubelskiej na rozwój Unii Europejskiej oraz Europy Środkowej i Wschodniej? Po trzecie, czy Unia Lubelska może być historycznym wzorem dla współczesnej współpracy w naszym wielkim regionie? I po czwarte, jakie są współcześnie najważniejsze wartości wynikające z tradycji Unii Lubelskiej? Odpowiedź na te pytania może być źródłem inspiracji w dzisiejszych czasach.